Dzień dobry, nazywam się Przemysław Więckowski i reprezentuję firmę Agroplast, największego polskiego producenta części do opryskiwaczy polowych. W dzisiejszym filmie przedstawię Państwu proces kalibracji rozdzielacza stałociśnieniowego. Na naszym drugim filmie, którego link wyświetla się Państwu na ekranie, możecie Państwo zobaczyć proces kalibracji rozdzielacza kompensacyjnego. Ale wróćmy do naszego stałociśnieniowego. Rozdzielacz stałociśnieniowy charakteryzuje się tym, że utrzymuje on stałe ciśnienie niezależnie od ilości otwartych bądź zamkniętych sekcji. Dzięki zastosowaniu zaworu proporcjonalnego, którego nie ma w rozdzielaczu kompensacyjnym, możemy ciśnienie ustawić w sposób bardziej dokładny i precyzyjny. Rozdzielacz stałociśnieniowy składa się z następujących elementów. Zawór główny, zawór sekcji, w naszym przypadku odpowiada za zasilanie mieszadła, filtr, zawór proporcjonalny, sekcję wraz z regulacją ciśnienia, podstawą manometru oraz manometrem. Przed przystąpieniem do procesu kalibracji należy wykonać następujące czynności. Skręcić zawór proporcjonalny w prawo, zamykając go. Otworzyć wszystkie zawory sekcji oraz poprzez pociągnięcie otworzyć wszystkie zawory regulacji sekcji. W tym momencie rozdzielacz jest gotowy do procesu kalibracji. Możemy uruchomić silnik. Po uruchomieniu silnika oraz ustawieniu roboczych obrotów wałka możemy przystąpić do procesu kalibracji. W tym celu zaczynamy od uruchamiania zaworu głównego. Pokrętłem zaworu głównego ustawiamy ciśnienie na poziomie maksymalnym, jakim kiedykolwiek będzie wykorzystywane do zabiegu. W naszym przypadku będzie to 5 bar. Następnie zaworem proporcjonalnym ustalamy ciśnienie robocze, jakiego będziemy wykorzystywać do zabiegu. W naszym przypadku będzie to 3 bary. Następnie przechodzimy do procesu kalibracji poszczególnych sekcji. Proces ten odbywa się następująco. Zamykamy sekcję, którą aktualnie będziemy kalibrować oraz pokrętłem regulacyjnym ustalamy ciśnienie na poziomie oczekiwanym. To jest 3 bary.
Po ustawieniu odpowiedniego ciśnienia otwieramy zawór. Tą samą czynność wykonujemy dla pozostałych sekcji. W celu sprawdzenia poprawności procesu kalibracji losowo otwieramy i zamykamy poszczególne sekcje, zwracając uwagę, czy wskazówka manometru pozostaje na niezmienionym poziomie. Nasz proces kalibracji odbył się w sposób prawidłowy. Natomiast jeżeli w Waszym przypadku wskazówka manometru będzie miała odchył w jedną bądź w drugą stronę, proces kalibracji należy wykonać ponownie. Po prawidłowo przeprowadzonym procesie kalibracji należy zamknąć poprzez dociśnięcie pokrętła zaworów regulacji na poszczególnych sekcjach. Dzięki temu jesteśmy pewni, że uchroni nas to przed przypadkowym rozregulowaniem się rozdzielacza. Należy również pamiętać, że przy każdej zmianie dysz na inny kolor proces kalibracji należy wykonać ponownie. Po więcej informacji dotyczących rozdzielacza stałociśnieniowego, kompensacyjnego, jak i innych produktów firmy Agroplast, zapraszam do kontaktu z przedstawicielami firmy oraz dealerami. Dziękuję bardzo.